W sumie to sam nie wiem, tak naprawdę bardzo dziwny mecz. Nie były to zacięte końcówki, a, a bardziej raz jedna drużyna przeważała, raz druga. E, koniec końców my wychodzimy <laughs> z dwoma punktami, to jest najważniejsze, bo, bo początek seta i zmiana na, na, na drugą stronę, na przy stanie osiem cztery nie była łatwa, ale wyciągnęliśmy i wielkie chapeau bas dla chłopaków, przeogromne brawa dla Gaszego, bo dzisiaj był muratorem niesamowitym. Naszą po prostu dobrą grą. Ja wiem, że wierzę w naszą, nasz zespół, nasz, naszą szczególnie zagrywkę e, i, i tu będziemy szukać e, na pewno punktów, żeby odrzucić przeciwnika pod, od siatki, bo, bo no wiemy, kto tam gra, wiemy, jakie tam są nazwiska e, i, i wiemy, że to nie będzie łatwo, ale u nich już e, pokazaliśmy, że potrafimy z nimi walczyć, e, gdzieś tam zabrakło niuansów i tutaj, tutaj podejmiemy na pewno rękawice.
Na pewno była spora sinusoida z naszej strony i strony Bełchatowa, ale też e, troszkę spodziewaliśmy się takiego meczu, bo, bo tak naprawdę z, wydaje mi się, że spotkały się zespoły o podobnym potencjale, jedna i druga, jeden i drugi zespół ma o co walczyć w tym sezonie i też jeden i drugi zespół nie odpuszczał, nie odpuszczał do samego końca. Myślę, że tiebreak to pokazał na, e, e, <laughs> najbardziej, bo, bo wróciliśmy z, e, z, z wyniku sześć dwa, tak? sześć dwa. I, I wyszarpaliśmy to całym zespołem, więc y, wielkie brawa dla wszystkich. Y, myślę, że te dwa punkty smakują świetnie.
Dajemy z siebie wszystko i, i to procentuje. Kibice, kibice naprawdę też niesamowita euforia po tym powrocie z osiem cztery. Nie jest łatwo wrócić z takiego wyniku w tiebreaku, nam się udało. Yy, walczymy dalej. Naprawdę zamiataliśmy ten parkiet niesamowicie. Nie dało się dobić do tego boiska w piątym secie. To, co chłopaki wyprawiali, yy, to, co wyprawialiśmy razem w blok obronie i na serwisie, naprawdę było genialne i, i nawet nie po błędach Bełchatowa my punktowaliśmy, tylko po swojej genialnej grze.